W niniejszej demonstracji prezentacji przedstawiono sposób konfiguracji komunikacji regulatora E C L Comfort trzysta dziesięć z portalem E C L, portalem firmy Danfoss. Najpierw regulator E C L należy podłączyć do internetu. Można to zrobić przy użyciu standardowego kabla Ethernet podłączonego do sieci lokalnej. Jedynym wymaganiem związanym z siecią lokalną jest umożliwienie komunikacji z internetem na porcie T C P pięćset dwa. Najłatwiejszym sposobem skonfigurowania komunikacji regulatora E C L z siecią lokalną jest wybranie dla opcji typ adresu I P ustawienia D H C P zamiast statyczny. Umożliwi to automatyczne odebranie ustawień sieci przez regulator E C L. Należy przejść do menu System, następnie do menu Ethernet i wybrać opcję Typ adresu. Konfiguracja wszystkich ustawień I P została zakończona. Można teraz w menu Konfiguracja portalu włączyć funkcję portalu E C L Portal. Należy sprawdzić, czy adres serwera kończy się na kropka com. Następnie dla opcji E C L Portal wybrać ustawienie Z A U. Ustawienie opcji status portalu powinno zmienić się na online. Przejść do wiersza nazwa serwera, aby wyświetlić numer seryjny i kod dostępu wymagane do zarejestrowania regulatora E C L na koncie użytkownika w portalu E C L Portal. Konfiguracja regulatora E C L została zakończona.